Hej! Zapraszam dzisiaj na recenzję produktów do włosów, a mianowicie będą to produkty firmy Q O D, czy też Q O D. Jest to firma brazylijska, która ma w swoim sortymencie zarówno kosmetyki do pielęgnacji profesjonalnej, jak i domowej. No i ja miałam tę przyjemność przetestować taką serię arganową, czyli z olejem arganowym i jest to odżywka, szampon, maska do włosów oraz już wcześniej przeze mnie wspomniany olej arganowy. Produkty z tej serii są nastawione na regenerację, na odbudowę oraz na nawilżenie włosów oraz, em, dodatkowo zapewniają im błysk. Ja ze swojej strony mogę Wam powiedzieć, jakie są moje odczucia po kilku tygodniach testowania tych właśnie produktów. Najpierw na pierwszy ogień niech pójdzie szampon oraz odżywka. Od razu mogę powiedzieć, że bardzo podoba mi się prostota tych opakowań, ponieważ one są po prostu takie zwykłe, bez żadnych udziwnień na górze, także jeżeli zaczyna nam się kończyć szampon lub odżywka, to nic prostszego, stawiamy po prostu je do góry nogami i cała resztka szamponu czy też właśnie odżywki spływa nam na samego ujścia, więc nie mamy problemu z kompletnym wykorzystaniem naszego produktu. Zacznijmy może od szamponu, bo to od niego zawsze zaczynamy naszą pielęgnację włosów. Szampon serii arganowej nie zawiera soli ani laurylosiarczanów. Dodatkowo został skomponowany przy użyciu, em, czynnej biologicznie keratyny i olejku arganowego. Ma naprawdę wysokie właściwości nawilżające i odbudowujące nasze włosy. Dodatkowo ma neutralne dla skóry głowy pH pięć zero. Ponieważ ta cała seria jest przeznaczona do włosów suchych i łamliwych, troszeczkę mnie to na początku przerażało, bo moje włosy takie nie są i obawiałam się tego, że tak do-, mocna dawka nawilżenia odbije się tym, że moje włosy po prostu będą się przetłuszczały, a nie będą pięknie nawilżone. I po pierwszym użyciu muszę przyznać, że moje włosy chyba przeżyły jakiś taki szok kulturowy, ponieważ z szamponu za sześć złotych przeszłam na szampon za siedemdziesiąt złotych i po pierwszym użyciu dosłownie miałam tłuste włosy. Myślałam, że to będzie pierwszy i ostatni raz, kiedy używam tego szamponu, ale się przemogłam, pomyślałam sobie, dobra, nie mogę dać za pierwszym razem za wygraną. No i postanowiłam go użyć następny raz. No i od tamtego drugiego razu już moje włosy troszeczkę się przyzwyczaiły do tego szamponu i rzeczywiście wróciły do normy, już nie są przetłuszczające się i znowu mogę je myć co trzeci dzień. Ale na początku rzeczywiście był taki moment, że były aż za bardzo nawilżone. Jeżeli chodzi o sam szampon, no to jest bardzo fajny w użyciu, ponieważ, y, jest dosyć wydajny. Oczywiście na moje długie włosy, no to nie jest to tak, że ja mogę użyć jakiejś małej ilości, więc muszę troszeczkę tego szamponu wylać. Ale zawsze, nieważne jaki szampon to by nie był, zawsze rozwadniam go odrobinę z wodą. Wtedy jest ogólnie taka fajna, lżejsza konsystencja, którą łatwiej się używa na włosach. Dodatkowo ten szampon na tyle wygładza nasze włosy, że w momencie już mycia, właściwie spłukiwania wodą, one się rozplątują. A ja nie mam za krótkich włosów, więc w, w czasie mycia one czasami wyglądają jak jeden wielki kołtun. A w momencie, kiedy już puszczam na nie strumień wody, żeby spłukać szampon, one są już całe rozczesane i mogę swobodnie po prostu przewlec całą dłoń między włosami i na pewno nie spotkam oporu. Dodatkowo, jeżeli użyjemy jeszcze dodatkowo tej właśnie odżywki, która jest również z tej samej serii, um, chociaż ja tej odżywki, muszę powiedzieć, nie używałam na jakiś strasznie długi czas, tylko tam powiedzmy na, na pięć minut, nawet czasami krócej, od razu ją spłukiwałam. Tak czy siak, czuć rzeczywiście to nawilżenie na włosach. Muszę jeszcze zauważyć jedną rzecz. Moje włosy są naprawdę bardzo długie, na pewno przekraczają połowę pleców.
Więc nie wiem, czy inne posiadaczki długich włosów tak mają, ale u mnie te włosy, które są najbardziej tam od dołu głowy, czyli te, które najczęściej dotykają właśnie pleców, nie są za gładkie. One są dosyć takie szorstkie, widać, że są po prostu najbardziej zniszczone, bo są narażone na ułożenie mechaniczne, kiedy właśnie noszę je rozpuszczone. I żaden szampon ani żadna odżywka nie były w stanie naprawić właśnie tych właśnie zniszczonych włosów od spodu, od spodu głowy. I w tym momencie, kiedy zaczęłam używać tej odżywki i szamponu, zauważyłam właśnie diametralną różnicę właśnie w tych zniszczonych włosach od spodu, ponieważ od góry one zawsze były jakieś takie gładkie i nie mogłam na nie narzekać, ale te od dołu zawsze sprawiały dla mnie problem. I w momencie, kiedy te właśnie właściwości wygładzające i nawilżające um, przejęły kontrolę nad moimi włosami, um, widzę ogromną różnicę i w tym momencie włosy na całej głowie są takiej samej jakości, powiedzmy. Przejdźmy do maski, czyli do produktu, który używamy na naszych włosach odrobinę dłużej niż tą poprzednią odżywkę. Czyli maskę zostawiamy na włosach od piętnastu do trzydziestu minut, po czym ją zmywamy, a nasze włosy zostają pięknie odżywione i wygładzone. Jest to dalej seria arganowa, więc na pewno jest tutaj olej arganowy. Dodatkowo są tutaj jedwabne aminokwasy, proteiny pszenicy i proteiny soi. Jest oczywiście też keratyna. No i przez to, że maska ma taką dosyć, dosyć niskie kwasowe pH, zapewniona jest głęboka penetracja tych składników w głąb struktury włosa. Z ręką na sercu mogę powiedzieć, że rzeczywiście bardzo ładnie odbudowuje te włosy i je pięknie nawilża, więc jeżeli macie włosy na przykład zniszczone farbowaniem lub przesadzacie z obróbką cieplną włosów, to ta odżywka jest na pewno dla Was. Natomiast ym, to, że jest dobra, tego odmówić jej nie mogę, ale czy jest lepsza od maski z Ziai, która kosztuje chyba siedem złotych? Tego już nie jestem do końca w stanie powiedzieć, ponieważ obie maski się u mnie sprawdzały. Dodatkowo ta maska, minusem tej maski jest jej cena, ponieważ przekracza na sto dwadzieścia złotych, więc nie wiem, czy sama z własnej kieszeni chciałabym wydać aż sto dwadzieścia złotych na maskę. Natomiast nie można temu produktowi odmówić tego, że jest na pewno wysokiej jakości. No i przechodzimy do ostatniego produktu, który testowałam, czyli do olejku arganowego. Mimo że na początku byłam naprawdę niesamowicie sceptycznie nastawiona do tego produktu, ponieważ jakoś tak nigdy nie przemawiało do mnie ogólnie olejowanie włosów, no to rzeczywiście muszę powiedzieć, że się przemogłam i pomimo moich obaw, że zostawi moje włosy wyglądające na tłuste i niezbyt atrakcyjne, stało się wręcz odwrotnie, ponieważ naprawdę wciskając niewielką ilość olejku i wmasowując je powiedzmy w, w włosy od tej długości, uzyskujemy niesamowity efekt, czyli jest to połysk, jest niesamowite nawilżenie, dodatkowo włosy się nie elektryzują, co jest naprawdę rzadko spotykane, jeżeli chodzi o posiadaczki długich włosów i o zimę, bo wiadomo, że te dwie rzeczy nie idą razem w parze e, zbyt przyjemnie. A dzięki zastosowaniu olejku arganowego naprawdę ich elektryzowanie się, jeżeli na pewno się nie ograniczyło do minimum, to naprawdę zostało zlikwidowane. Na pewno nie jest to produkt tani, ale ze wszystkich produktów, które przedstawiłam Wam dzisiaj, on jest najbardziej godny uwagi i myślę, że jeżeli jesteście właśnie w poszukiwaniu jakiegoś fajnego olejku do pielęgnacji włosów lub macie właśnie teraz zniszczone włosy, to na pewno powinniście się rozejrzeć za tym produktem. To tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję tych produktów do włosów. Z mojego punktu widzenia i z moich doświadczeń najbardziej na uwagę zasługują ten szampon oraz odżywka i sam olejek arganowy. Natomiast jeżeli ktoś ma do wydania przeszło sto dwadzieścia złotych na maskę, to proszę bardzo. Natomiast na moją kieszeń i na mój budżet e, nigdy nie odważyłabym się na zakupienie tak drogiej maski do włosów, mimo iż jest rzeczywiście dobra w swoim składzie i w działaniu. No i przechodzimy teraz do tej milszej rzeczy, czyli dla trzech zestawów do rozdania dla Was. Mam dla Was do rozdania trzy zestawy i jest to w każdym zestawie jest szampon oraz odżywka. Pierwszy zestaw to będzie szampon i odżywka z serii kakaowej. Drugi zestaw to szampon i odżywka o zapachu bananowym, a trzeci zestaw to szampon i odżywka o zapachu truskawkowym. Jak zawsze rozdanie będzie trwało tydzień, a co trzeba zrobić, żeby wygrać jeden z trzech zestawów? To co zawsze, czyli subskrybować kanał Maxineczka, polubić ten film, polubić um, kosmetyki Q O D na Facebooku oraz zostawić komentarz pod filmikiem. Wszelkie informacje na temat ogólnie regulaminu i tego, co musicie zrobić, jest w opisie na dole, więc na pewno proszę Was o przeczytanie regulaminu w opisie. W opisie również znajdziecie ogólnie wszystkie dokładnie nazwane produkty, których używałam właśnie przez ten ostatni, ostatnie kilka tygodni. Tam będą również ich składy, ceny, linki do nich, do sklepu, jeżeli byście byli zainteresowani zakupem. I to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że się do czegoś przydała Wam ta recenzja. Um, dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.